Jest.
Moi drodzy, znajdujemy się w bardzo wspaniałym samochodzie marki Volvo XC60 z jasnymi skórami.
Wyczyszczony plus detailing
Wyczyszczony przez Donię, plus zdetalingowany też przez Donię. Jest normalnie błyski i cienie, jeszcze nawet zapachy tutaj są takie świeżutkie, fajne.
z Indigo.
No. Jedziemy do Torunia.
Kokunia bez okularów.
Wczoraj było grubo, dlatego siedzę na miejscu pilota. I zapraszamy na film. Donia, <clears throat> może byś w końcu zdała prawo jazdy,
Nie, nie mam pieniędzy na to teraz.
żeby widzów nie okłamywać, że masz. Ile można ich okłamywać, tych naszych widzów?
Nie, no jeszcze troszeczkę trzeba będzie.
Pojeździsz ze mną kilka razy do Torunia, to się nauczysz i będzie git.
Jakoś będzie.
Dwa razy na przykład.
Widzicie? Zamiast prowadzić pojazd, to ona stoi na światłach i maluje się. Tak kobiety robią. Dobrze, że podczas drogi się nie maluje przynajmniej. Bo to by był...
To jeszcze, bo jeszcze nie mam w takiej wprawy.
Nie, po prostu jeszcze nie masz swojego samochodu.
<laughs> To też swoją drogą.
<laughs> No.
No nie.
XC30 to jest. Elektryczne. Ale się, kurczę, mniej wygodnie siedzi. Oczywiście wsiada to się tak jak do małego samochodu. No ale wygody to tu, kurczę, nie ma za bardzo. No koszt też jest niski. No ale elektryczne. Ciekawe, ile przejedzie na baterii. Teraz sobie wejdziemy do XC40. O, no to już więcej miejsca. XC40, więcej miejsca. Fajnie się siedzi i <laughs> 100 tysięcy drożej. Także jest drogo. A teraz sobie wejdziemy do XC90. W XC90 to się fajnie. To nie jest XC90, co? Właśnie, bo tak się nisko tutaj wsiada. To jest V chyba 90. To jest V90. Bo tak mówię nisko, niżej jak u mnie. To niemożliwe by było. O, tu jest XC90, tak? Kurczę, też chyba nie. Jakiś krótki. 60, kurczę, no. Taki jak mój to nie będę siadał, bo wiem, jak się siedzi. Nie ma XC90 tu chyba na tym, na salonie. O, jest XC90. Za gablotą. <laughs> Ładowarki sobie można kupić pod kolor tutaj. Albo etui. Albo czapeczkę. Albo jakieś mniejszej. Ile to kosztuje? To jest sterowane, kurczę. 2, 4, 5. Tanio. Takie bym sobie mógł kupić. 60. Igor się przymierza do S60. Wentylowanie siedzenia. Jasne skóry. <laughs> Fajnie, co? Pełen wypas. Ale kurde, to wsiadanie tutaj jest trochę inne niż w takim wysokim, jak my mamy. Nie?
Nie no, mógłbym prowadzić.
Mógłbyś prowadzić? No widzisz. To jeszcze 5 lat i prawko możesz robić. A tutaj, kurczę, pomyliłem się z tym. Myślałem, że to XC90, tylko wydawał mi się to trochę za krótki, bo słuchajcie, to są 21-calowe, kurcze, koła. A ja mam 19. Opona jest troszkę niższa niższa na profilu tutaj. Fajnie wygląda na takich dużych kołach. Ale drogo, drogo. Potężnie drogo to musi wychodzić, słuchajcie. Kawę i ciasteczko.
Jakaś mrówka tutaj.
To w Olsztynie nie mieliśmy ciasteczek, nie?
Nie.
Musieliśmy swoją szarlotkę sobie przynieść.
Dobrze, że mieliśmy tą szarlotkę, słuchajcie, ja to przewidziałam.
<laughs> Dobrze, no. A tu mamy takie pierniczki, możemy sobie zjeść. No to będzie jeden pierniczek i jedno ciasteczko. Chyba, nie?
No.
Ekspres jest fajny tutaj, nie?
No, to jest lepszy jak w Olsztynie, nie? W Olsztynie taki biedacki mieli serwis i jeszcze pani jeszcze wzięła go i zabrała nam.
No trochę lepiej. Biedacki. No, później jeszcze wzięła, no ale to może to naprawię, bo może się zaraz zepsuł, wiesz.
Nie? Przyszła i...
A tu jest ciasteczko takie inne.
No dobra.
Nie? Ile ty bierzesz tych ciasteczek?
No bo mi Igor ukradł.
A.
To chcesz?
No, jedno takie, jedno takie chcę. Albo dwa takie i jedno piernik.
Dobra, ty też chcę dwa.
<laughs> To jeszcze dwa.
Ja chcę dwa.
O, weź trzy.
Igorek chce, daj Igorkowi jedno. Dawaj rękę.
No i gitara.
O kurde, no byśmy nie dwa.
No dobra, masz. <laughs> On jest potrzewalski.
Jak będziecie kiedyś ze swoimi furami tutaj w Volvo, to to ciasteczko jest lepsze niż ten pierniczek tamten.
Bo jest miętowy.
No, taki jakiś dziwny jest.
Ale toruński i czuć jakość.
Ale to jest dobre. Ale toruński, no.
Czuć jakość, lubię je.
Słuchajcie, jedziemy do planety.
Czuć pieniądz. Gdzie?
Do planety jedziemy?
A czemu wy chcecie do planety?
O Jezu, ja się nie mogę doczekać tego.
Na tego kepsa.
Do tego kepsa.
Kurde, ja nie jestem najedzony po wczorajszym.
Czy głodny?
<laughs> Znaczy głodny, właśnie.
Nie jestem najedzony jeszcze.
Co?
Tam pod biurko pani było.
Co miała rację?
Tam pod biurko pani włoży. Ciekawe.
Dobra kawka.
I dobrze. Co ja się będę uśmiechać?
Volvo jak w domu mamy tutaj. Te psychiczne się śmieją non-stop. Jakby były nienormalne, a ja muszę tu czekać.
Tylko nie psychiczne.
Ale już wiemy, ale już znamy problem, to zaraz wam wyjaśnię, jak wsiądziemy tylko do naszej fury. Tam, moi drodzy, klienci odbierają nową furę i nie wiem, czy widzicie, ale ja widzę, że to jest jasny środek. No i nie ma co się dziwić w sumie.
W ogóle.
Nie? W ogóle się nie ma co dziwić, tylko jasny środek. A my czekamy już tutaj ile godzin, mówisz?
Czwartą godzinę kończymy.
Czwarta? Nie, chyba zaczyna się czwarta dopiero.
Pojechaliśmy 10:30, jest 11:30, 12, 13:30, a jest 13:59.
No. No to grubo. Jeśli chodzi o Volvo, no to zaraz wam powiem. A teraz przyjechaliśmy do Planety Lewobrzeże i nie wiadomo, czy jest miejsce. To wam bym zaraz powiedział. Wymieniliśmy pokrywę zaworów, na gwarancji nam wymienili, ponieważ rok temu wymienialiśmy i jakieś tam wycieki były. I no i taki wąż od turbo, którego nie mieli na miejscu i trzeba będzie to kupić i wymienić gdzieś, albo u nich się umówić na przyszły termin, bo nie mieli tego węża i on kosztuje razem z robocizną 1300 coś tam z groszami.
No.
No, to zobaczymy.
Jezu, nie wytrzymam, nie wytrzymam psychicznie.
To zobaczymy co. A FK
Umrę tam, przysięgam, wejdę i umrę.
nie ma miejsca, zobacz, FK tam stoi i chyba nie wjedziemy tutaj, nie wejdziemy dzisiaj do Lewobrzeża, tylko pójdziemy na hot doga do Orlenu.
A few moments later.
Zobaczcie, drodzy, gdzie jesteśmy? Tak jak mówiłam. Cudo! Zobaczcie, co podają, kochani. Możecie w Lewobrzeżu takie pyszności zjeść w Toruniu. Zapraszamy. Tu jest Donia i Sławek, ale czekamy na stolik. Co prawda nie ma dużej kolejki, jesteśmy pierwsi, którzy czekają na stolik. Ja wiem, jak to brzmi, natomiast co?
Nagrywasz mnie? Nagrywasz mnie?
Tak, nagrywam cię.
Jestem nagrywana?
Jesteś nagrywana. A co, chcesz się zareklamować?
Pozdrawiam i zapraszam na mój kanał na YouTubie Donia. D-O-N-I-A.
Donia.
A muszę zmienić nazwę kanału na Dominika Pan.
Donia się zareklamowała. Tak, oczywiście. Czekasz na stolik, jak się czujesz?
Nigdy w życiu jeszcze nie czekałem na stolik.
<laughs> Ja też nie.
Nie, w tym żeśmy czekali w
Czekałeś w rybaku.
W rybaku, no to jedynie.
Rybaku, no, nad morzem.
Rybaku.
Trudno tutaj jest.
Nie, nie będziemy siadać, bo zaraz wchodzimy.
Nie sądzę.
No mówię ci. Donia już siedzi. Donia, co ty tam robiłaś?
Na takich to jeszcze żeśmy nie siedzieli.
Na takich jeszcze nie siedzieliśmy, tu nas pan przyprowadził, słuchajcie. Bujaki.
Ale jak fajnie,
Fajnie.
Bardzo.
Zamówimy więcej, bo mamy większy stolik.
Tak, bardzo miło was gościć. Cudowne lemoniady zimne mamy, takie bardzo ładne.
Oj, bierzemy te lemoniady.
Proszę. Arbuz, marakuja.
O Boże, nie, ale je pan zaskoczył. Marakuja. Tak, tak.
Marakuja, dobra. Już za chwileczkę.
Marakuja. A ja nie wziąłem sobie z samochodu tego?
<laughs> Igor, i co? Obłęd?
obłęd.
Obłęd w oczach?
Ale w ogóle, czemu ty tam usiadłaś? Chodź tu.
Żeby was lepiej widzieć.
Teraz, nie, teraz ja spróbuję tej dobrej lemoniady, bo mamy taką dobrą.
Pyszne, pyszne.
Nie wiem, czy to w gratisie jest, czy nie.
Nie.
Z truskawką i z cytryną, bardzo dobra. Ale to jeszcze nie mamy tutaj. Tu miejsca. Czemu tu ludzie czekają, jak oni mają?
Nie wiem, może nie chcą, może za ciepło się niektórym wydaje na zewnątrz, bo jest dzisiaj 28 stopni, więc jest ciepło, no ale co to? Tyle było zimno, że jak jest trochę ciepło, to...
Ale bardzo...
Jesteśmy w oczekiwaniu, pokażemy wam, co zamówiliśmy. To, co ostatnio zamówiliśmy, taką tackę, patelnię, takie coś. A Donia się wybiła i zamówiła sobie coś innego.
Burgera bez cebuli. Burgir.
Burgira.
Burgir z fryteczkami i sosem czosnkowym.
No, także Donia nie brała z nami, my braliśmy sami z Igorem, ale my
Ale i tak zjem troszeczkę od was i wy możecie też ode mnie.
troszeczkę zje od nas i my od niej też możemy. Dobra, dobra. My mamy Igora, wiecie, Igor potrafi zjeść tyle, ile mu się da, więc on da radę na pewno.
Ciekawostkę wam jeszcze powiem taką, że mamy pełną lodówkę jedzenia. A są dzisiaj poprawiny majówki. Jutro jest z kolei znowu poprawiny, poprawin majówki. Mamy bardzo dużo jedzenia. I gdzie jesteśmy?
W planecie.
W lokalu. Jesteśmy w lokalu.
Dzień dobry.
Czy to nie jest... A nie, to nie był mój pomysł. To był pomysł tutaj wrzodów, o,
Pozdrawiam.
których...
Pozdrawiam z rodziny.
Patrzcie, jak tam fajnie jest napisane.
No, fajnie tam jest napisane.
Dziewczynki mają pierwszeństwo.
<laughs>
Tak, tak, oczywiście tak.
No to dobrze, no to tak.
Dziękujemy.
Smacznego.
Dziękujemy.
A więc zobaczcie, moi drodzy. 3 burgery typu smash, 2 sosy do wyboru, krążki cebulowe, fryteczki, keps 1, żeberka i udka.
Ty, a ostatnio mieliśmy coś innego?
Nie, też taką kombinację mieliśmy. Tylko Doniusia się wyłamała, ona ma coś innego, ale tak to. I go proszę bardzo, bierz, synuś. Dominisia.
Nie chcę nic mówić, nie? Ale ja mam sos czosnkowy. Tadam!
Jak tam donieść?
One są przyprawione czymś wszystkim.
Przyprawione?
Mhm.
A ty masz ogórasa.
Ja mam wszystko. A jak? Nie ma drugiej? Pycha. Jeszcze od was troszeczkę zjem i już.
Smakują ci te żeberka? One są barbecue, nie?
Nie, ale są no, takie barbecue. Ja też nie za bardzo lubię, ale to nie.
Mhm, bo czuć. Czuć. Ja mam teraz burgera takiego smaż, zobaczcie.
Dziękujemy.
Wypłaszczony. Bardzo dobre.
The next day.
Siemanko, moi drodzy. Ewcia tutaj myje ten, bo popisali tutaj różnymi kredami po tym. Po kostce, ale to szybko się zmyło. To ja myślałem, to jest kreda, no.
No bo to kreda jest.
I marnujesz wodę zamiast czekać na deszcz.
Jo.
No, nie wiem, kto tu będzie za tą wodę płacił teraz. I co? Nie ma nic. Wszystko złożone. Czeka na kolejny zestaw imprez. Ewcia się tutaj zabawia z pieskami.
Przyszła zazdrośnica, bo wiesz, Sonia to wskoczy, nie?
Pieski ją liżą.
Raz, dwa, trzy, a ona nie mogła sobie wskoczyć, musiałam ją podnieść, bo przecież przytyła przez majówkę.
No, no. <laughs> Tylko pod stołem stała, tam każdy jej dawał, nie?
No.
I pół kilo przybyło.
Ojej, pan weterynarz zważy i co powie? To wstyd, tak?
Właśnie.
No tak troszkę
Z drugiej strony musi się trochę upodobnić do panów swoich, nie?
do państwa, tak.
Do państwa swoich. Ewka mówi, żebym się uziemiał, a ja chodzę po tym. A ja chodzę w kapciach. A ty? Pokaż. A, ty to cwana jesteś.
Ojej, nie zdjęłam, bo ja właśnie sobie uświadomiłam, że ja się mogę uziemiać tu.
No właśnie. Teraz jeszcze wam powiem odnośnie tego garka, że nie polecamy go już. Ale on na początku był dobry? Czy jak, Ewka? Od początku taki był? Nie, mi się wydaje, że na początku dobrze smażył.
A ja ci mówię, że nie.
Możliwe, wiecie? Tutaj jak wszystko na środku się położy, to jest git. A jak
Blacha za cienka jest.
jest tak, bo on, wiesz, on jest dwa razy lżejszy i my myśleliśmy, co on taki lekki. Dwa razy lżejszy od tamtych, co my mieliśmy wcześniej, nie? Także teraz sobie go wyrzucimy, a kupimy taki ciężki i lepszy garnek, bo to jest bardzo dobra rzecz, wiecie? Nawalicie tutaj mięsa różnych rodzajów, włączycie tylko i to i podtrzymuje temperaturę i jest super.
Włącza i wyłącza.
No, sam włącza, wyłącza. Ma termostat, no zajebisty jest, tylko że ten akurat się pali, bo jest za cienki. On kosztował chyba 1,5 stówy, to też może nie za dużo i dlatego nie wiem. Nie wiem, jak to jest.